Cześć! Zobaczcie, co teraz naprawiamy. Tym razem mamy Fendta osiemset dwadzieścia Vario T M S. Będziemy w nim robić hamulce, zdejmujemy zwolnicę. Tutaj mamy wszystko już porozbierane, przygotowane do demontażu. Jest ładny żurawiczek. Teraz tutaj przywiążemy łańcuszkiem do żurawika, żeby nam było wygodnie. I będziemy wyjeżdżać zwolnicą. Dobieramy się do hamulców. Olej widać jest spuszczony ze skrzyni. Trzeba sprawdzić stan hamulców, jak hamulce wyglądają. Tak samo rozbierzemy drugą stronę. Już też mamy tutaj koło zdjęte. Olej ze zwolnicy spuszczony. Jeszcze wymontujemy zbiornik paliwa. Tutaj schodki, bądź razem wyjmiemy ze zbiornikiem, zobaczymy, jak będzie nam wygodniej. I działamy. No i zobaczcie, mamy tutaj już zdjętą zwolnicę. Teraz tutaj dookoła śruby tego, tej pokrywy. Zdejmujemy, mamy ładne tu otwory do ściągania pokrywy. Wkręcamy, wyciągamy całą pokrywę z półosia i z tyłu mamy hamulce. Tutaj zwolnica. Tak wygląda. Zdjęta. Dobra, ściągamy dalej.
Żeby później kurwa nie leciało.
No i zobaczcie, tutaj mamy hamulce, komplet tarcz, rozsprzęgliki, czy takie nazwy.
Ty takie gorące zwolnienie.
Ogólnie wszystko wygląda dobrze. Zobaczymy, zweryfikujemy głębiej, jak to wygląda.
A więc stan niewysoki.
No i patrzymy. Tutaj tak, głęboko. Nie ma, nie ma, nie ma. Tam jest ucho. Tutaj.
Tutaj się odpowietrza, może on po prostu zapowietrzony te koło było. Tu jest odpowietrznik u góry.
Zobaczcie, tak wyglądają tarcze, przekładki. Gdzieś są lekko przegrzane, ale co jest najciekawsze, widać, że ogólnie tarcze nie pracowały po całej płaszczyźnie. To widać w tym miejscu. Zaostrzycznie.
Ale to nie macie kompletu, tak? Yy, tarcz czy przekładek?
Lekko jest. A i nie mogę złapać ostrości.
Za blisko, bo odbija.
Może się odbija właśnie.
A jak to wam pokazać? Ogólnie widać, że tarcza nie pracowała po całości, że jest lekko przypowietrzona i będziemy wymieniać wszystko do zestawy.
A na kiedy to ewentualnie by się zwróciło, tak?
Może tutaj widać lepiej.
Yy, dobra, to ja jeszcze ewentualnie za jakiś w ciągu godziny czasu oddzwonię, dobra?
Czekaj, tutaj może być widać. O, zobaczcie.
No,
Gdzie pracowało, gdzie nie pracuje. Tarcza. No widać idealnie. W ogóle nic tu nieruszone w tym miejscu jest. Także i do całej zestawy nowe do wymiany tarczy i przekładki. No i zobaczcie, tutaj mamy nowe części, nowe tarcze, ringi, przekładki. Tutaj już się moczy w szybkim oleju tarczy. I przymierzamy się do montażu. Tutaj mamy już wszystko pomyte. Płaszczyzny są wyczyszczone. Zaczynam układać tarcze i przekładki. Mechanizm rozpierający. Później smarujemy klejem do płaszczyzn pokrywy i skręcamy. Może nie będzie słychać. Dobra, tak to mamy poskładane w środku. Tarcze, przekładki, wszystko pięknie, ładnie. Wałek siedzi. Tutaj pokrywa przygotowana, wysmarowana klejem do płaszczyzn i montujemy. Zobaczcie, już mamy lewą stronę też złożoną. Tutaj już mamy ten poskładany. Przekładki, tarczki. Oś się kręci bez większego oporu. Luz jest ustawiony między tarczami. Nowy smering, oryginał Akko. No i teraz smarujemy dalej wieniec i składamy zwolnicę.